Witamy na kanale Promotheus Polska.
Cytryny, luzem, kosztują sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Szynka wieprzowa rzeźnik kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Łosoś atlantycki, filet ze skórą, krzyl kosztuje cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Łaciate masło ekstra kosztuje siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pilos mleko świeże od rolnika kosztuje trzy złote czterdzieści dziewięć groszy. Pepsi Zero, Mirinda lub siedem Up za czternaście złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy. Tyskie Gronie kosztuje trzydzieści trzy złote i czterdzieści osiem groszy. Florejs papier toaletowy kosztuje dwadzieścia jeden złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Silą Krzyl kosztuje dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wkład parafinowy do zniczy kosztuje dwa złote pięćdziesiąt dziewięć groszy. Kurtka zimowa dziecięca Lupilu znak zarejestrowania kosztuje czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy.
Kurtka zimowa dziecięca Lupilu znak zarejestrowania kosztuje czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Polskie brokuły kosztują trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Awokado zielone kosztuje sześć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Bio ogórek kosztuje trzy złote czterdzieści dziewięć groszy. Polskie dynie, luzem, kosztują jeden złoty dwadzieścia dziewięć groszy. Rogal świętomarciński kosztuje pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Rogal świętomarciński kosztuje pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Croissant maślany kosztuje jeden złoty pięćdziesiąt dziewięć groszy. Chleb żytni z niskim indeksem glikemicznym kosztuje trzy złote trzydzieści dziewięć groszy. Regionalne szlaki Polska Gęś, tuszka kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Rzeźnik polski kurczak, mięso z nogi, krzyl kosztuje szesnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Rzeźnik gulasz wieprzowy z szynki kosztuje jedenaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pikok premium parówki z filetem z indyka kosztują cztery złote trzydzieści dziewięć groszy. Pilos ser mimolet w plastrach kosztuje pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Makrela, tusza w Lidlu kosztuje dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Deluxe bagietka w stylu francuskim kosztuje trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Deluxe salami kosztuje sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Deluxe szynka parmeńska kosztuje jedenaście złotych dziewięćdziesiąt groszy. Deluxe kiełbasa wieprzowa z mięsem z jelenia lub z dzika kosztuje siedemnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Deluxe ser pleśniowy lub brie z nadzieniem kosztuje dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Deluxe deser kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Deluxe deser tiramisu z ciastkami korzennymi kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Marlenka kulki miodowe z kakao kosztują dwadzieścia jeden złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Deluxe zestaw czekoladek kosztuje dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Solidarność śliwka nałęczowska kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Haribo żelki Halloween Party kosztują szesnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. E. Wedel ptasie mleczko kosztuje szesnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dekoracje na Halloween kosztują dziesięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Halloween dekoracje cukrowe za pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Favorina mini strucla kosztuje pięć złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy.
Lizaki czekoladowe Favorina kosztują pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kostka czekoladowo-śliwkowa z cukierni Sowa kosztuje dwa złote dwadzieścia dziewięć groszy. Lipton herbata w torebkach lub w piramidkach kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Alesto Selection orzechy nerkowca, krzyl kosztują dwadzieścia trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Bublini obwarzanki kosztują dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pepsi Zero, Mirinda lub siedem Up, krzyl kosztuje czternaście złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy. Perlenbasze pszeniczne kosztuje cztery złote czterdzieści dziewięć groszy. Belbake lukier plastyczny kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Chilberry owoce w podwójnej czekoladzie kosztują trzynaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Luxia mydło w płynie, opakowanie uzupełniające kosztuje siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Antyperspirant lub dezodorant cień kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Garnier regenerujące mleczko do ciała kosztuje osiemnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Elmex pasta do zębów dla dzieci kosztuje dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Fiore rajstopy wzorzyste, dwadzieścia den kosztują dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Bobowita kaszka mleczna kosztuje siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Fairy kapsułki do zmywarki Platinum Lemon kosztują dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Koshida żwirek bentonitowy zbrylający kosztuje czternaście złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.